Nie zmieni tego. Bo to ja już nie wiem. O! Może to coś da. Halo, widzowie! Żyjemy! No, ty. No, i. Halo! Wy słyszycie mnie? Siema Łukasz, siema Zetor, siema, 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 siema Fox Factory, siema Filip, siema, siema. Siema, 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 siema Adam Godlewski, siema, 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 siema. Wszystko działa? Błagam, nie wszystko działa. Tak, dziękuję bardzo. No nie, no nie, no nie. Było tak pięknie, no. Siema Zetor, siema, siema. Dobra, to w sumie ja przyjadę tutaj prasą. Pozdrawiam cię Mikołaj, pozdrawiam, pozdrawiam. Piąteczka dla ciebie, mordko. A se światło zapalimy, żeby było, wiecie, na legalu, wszystko ładnie, pięknie. Somebody back, back, what you waiting for? <laughs> Szkoda, że nie ma kolosa. No niestety. Czekajcie, gdzie mam teraz te kosiarki ustawić? To jest dobre pytanie. Czekajcie, bo one będą się rozkładać. Nie. Dobra, to zrobimy tak, że one sobie będą stać tutaj. Znaczy, no, tej kosiarką tylna tu. Tak, ładnie, pięknie, koło krówek będziesz sobie stać. Tak, dziękuję. I tu sobie damy boczną. Siema Teusz, siema Arek. Siema, siema, siema. Zagrasz 17? Może na następnym streamie. Zetor już, nim, elo. Siema, Matko Bosko, ile tutaj was jest, ludu kochany. Witam bardzo serdecznie. Co się tutaj dzieje na tym streamie, Matko Bosko? <laughs> O tej porze tyle osób. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak ten niezmiernie gorący wieczór u mnie. Dawno się tak nie rozgadałem na live'ie. <laughs> Siema Jan Worek. I przechodzimy. <laughs> Dobra, nie, zwolnię trochę tempo. Dzisiaj 35. <laughs> Jak ktoś miał więcej, to niech pisze, ile miał. Ogólnie ile mieliście dzisiaj u siebie.
stopni w swoich miejscowościach, co? Mordki. Czekajcie, gdzie ja obciążnik zostawiłem? Ktoś mi... O nie, na sklepie został. Dobra. Mniejsza z tym. It's a better bang bang, what you waiting for? Dobra. 39, Mater Dei. Nie, u mnie jeszcze nie ma burzy, ale podobno u mnie ma być burza z gradem. Matko bosko, normalnie. Weźcie nic nie mówcie, jest tak gorąco, tak duszno, tak parno, że to aż szkoda gadać, no. A tylko niech ktoś mi z donatem wyskoczy i zawał przejdę teraz, to ja, no nie wiem, nie zdzierżę, no. It's a better bang bang, what you waiting for? Dobra, to w sumie biorę fędzika i no niestety biorę inną maszynkę. Ta maszynka jak na razie nie będzie mi potrzebna, tylko chcę zgrabiarkę. Ja nie wytrzymam, no jest, no ciężko jest wytrzymać, czy to dla ludzi, czy dla zwierząt, dla maszyn też, maszyny też. No, nie wytrzymują. No to no ciężko jest, kurczę. Co ma maszyna do powiedzenia, co dopiero człowiek, no człowiek, no niestety, no. Ciężko ma. Nie ukrywajmy się, nie? Nie ukrywajmy tego, co ja gadam, nie ukrywajmy się. It's a better bang bang, what you want? DragonSky Channel, tak. Nie krakać mi tu, bo ja tu zaraz się wkurzę i nie powiem, co zrobię z routerem moim kochanym, który musi mi płatać figle. O Jezus Maria, jaka to wielka landara. Jakie to wielkie chłopstwo. Zobaczymy, czy to pod górę podjedzie. U mnie tak ciepło, że zawołał chyba dostałem dobry jedzenie, nasz panie, daj nam wieczne spoczywanie, spokojnie. Wieczorem deszczyk padał, a parno. Nie, akurat ogarnął się, mam nadzieję, stream, więc jest spoko, nie? U mnie była taka burza, aż drzewa połamało. <laughs> Wyrzucisz za okno. No, prawdopodobnie, jak się nie ogarnie. Mój kochany internet, więc no wiesz.
It's a very bang bang, what you waiting for? Jakby ktoś się pytał, co to za zgrabiarka, to jest to zgrabiarka Fela. Ona chyba ma 10 metrów, z tego co pamiętam. Kiedy nowy odcinek? A zapraszam bardzo serdecznie na przedwczorajszy odcinek ze wschodniej, ze żniw, początku żniw. Oj, działo się, mówię wam, że z 6 hektarów z tego, tam co było, nie? Co zebrałem z tego pola, co na odcinku było, oczywiście poza odcinkiem dokosiłem. Zebrałem, wiem, że to będzie nierealna liczba, ale z 6 hektarów zebrałem 85 ton rzepaku, więc no. Więc no. Cześć brat. Ja wykosiłem trawę we wtorek, a dziś już zbierałem. O, siema koza, pozdrawiam. A ja dziś u wujka w Zieleniaku pół dnia przesiedziałem. O, widzisz? Mi mój laptop padł w wakacje mam nowego. Elo, elo, Dragon Sky Channel, co mój brat wymyślił? Wiesz, czemu na osiedlu mówią na mnie miotła? Bo zamiatam wszystkich lamusów. Uuu, uuu. No, tutaj braciszek. O nie! A jak głupi jestem, bo jeszcze tutaj musiałem to skosić. Matko i córko. Super, zarobiście. Cześć, cześć brat. Cześć, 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 cześć. No nie, jeszcze tutaj takie. Ech. Ja to jestem tak, kurczę. Ech. Szkoda gadać, no. Zostawiłem taki głupi pasek. I tak to pole będzie po prostu połączone z tamtym i do zaorania. Ale to tam szczegół, nie? Na części rozbiorę twój stary router, tak? Co ty do tego rzepaku dałeś? No widzisz? <laughs> Magia farminga. <laughs> To jest farming, nie? Nie no, ale w sumie jakby rzepak sypał w realu z 6 hektarów tyle, no to ja nie wiem, to musiał być naprawdę genetycznie modyfikowany. Jakiś kurcze. No, dobra. Nie, to już w sumie będziemy na długość lecieć. Tylko ja tutaj oczywiście, no, ja se pozgrabiam, bo dlaczego by nie? No i zobaczymy, czy Fędzik sobie da radę. Poradzi sobie. To żeś narobił i teraz taki pasek dostaje. No właśnie, kurczę, za późno się spostrzegłem. Ale dobra, i tak to do zaorania będzie, nie? Chodzisz jeszcze do szkoły? No chodzę, jutro mam skrócone lekcje, więc do 12 mam lekcję i potem jest hasta la vista, si la font, bon voyage, na razie do widzenia, szkole i wolne, nie? A ja takie what the fuck głowie zawieszę i na dwie zostałem się nie ruszałem, ani nie mogłem mrugnąć. Ile ton? Z 6 hektarów w farmingu 17 wyszło mi 85 ton rzepaku. <laughs> Z 6 hektarów. Podkreślam. Z 6 hektarów.
Dobra, lecimy na pełnej, kurczę. Myślałem, że tego, że będę przetrząsał, ale myślę, dobra, nie będę przetrząsał, zrobię samą trawę, nie? I teraz tak, część sobie sprasuję, a część wezmę zbierającą, nie? No tak, to jest 19, geniuszu. Jakbyś nie wiedział. Nie sugeruj się miniaturką, tylko no. Tylko to, co jest na monitorze. Nawet chociażby po samych chudach można było zobaczyć, że to jest 19. No ale nie, mój braciszek kochany nie umie rozróżniać 17 od 19, no. To chyba jakaś kukurydza, nie rzepak. Nie no, toż ci mówię, tłumaczę, że rzepak, nie kukurydza. Kukurydza to będzie na ziarko. Na wschodniej będzie na ziarko. Jedno pole? Nie, dwa pola będą na ziarko. A jak? A widzisz, ja tu tyle nawozu dałem, tyle przywoziłem tego nawozu, że wszystko poszło na rzepak. No i mamy tego efekt. 85 ton z 6 hektarów. A łącznie na wschodniej mam... Czekaj, ile? Mam 20 hektarów rzepaku. 17 będzie jutro. A kiedyś żeby się wiesz, czy na mnie piorun osiadł, bo jak pierdolny to <laughs> zabije. No, braciszek bardzo pomysłowy, ja tutaj widzę. Bardzo aktywny i bardzo twórczy. I bardzo dba o swojego braciszka. I wie, jak go określać, nie? Bym włączył muzykę, ale boję się, że znowu będą problemy z internetem i... No ale jakoś się śmiać, no to chyba by go wypaliło, ta... Ciebie zaraz wypalę, wiesz? Zaraz ja ciebie tu wypalę i będziesz, kurna, taki wypalony, taki ojojojoj, taki przypalony. O matko bożko. Co tu się stanęło się? Goroja, gorome, goroja, gorome, goroja. Nie! Ajejejej, no dobra. Już tam się jakoś się to zrobi, nie? It's a body bang bang, what you waiting for?
Spokojnie, panowie. No jasne, jasne, żebyś się tam, wiesz... Bartek nie tego. Nie przestraszył. Chcecie jutro streama? Czy nie chce ta? Czy chce ta odcinek? Co chce ta? Zaraz pójdę memo zrobić, wstawię zdjęcie z JD. O nie! A spróbuj tylko. O, Bartek. Biedny będziesz. I to tak bardzo biedny, że to 300 wyświetleń potarganie, powiem ci, że człowieku, no bardzo dobrze. No i to się szanuje, nie? I to się szanuje, Kolis. It's a better back, back, what you waiting for? Kiedy ostatni raz byłeś u wujka? Jeju, co ty mnie się pytasz o takie rzeczy? W kwietniu. Nie, sorry, w maju. Nie, czekaj. 2 tygodnie temu. Czekaj. Zaraz, zaraz ci powiem konkretną datę. Czekaj, to był wtorek. Czekaj, tydzień. 28 maja. Byłem ostatni raz. No, być może. Ponuś. Dobra, i to zgrabimy jakoś tak ładnie piknie. Żeby miało to ręce i nogi. Trochę to szerokie na to, no ale dobra to. Fiul z tym. It's a better bang bang, what you waiting for? Może w tą sobotę pojadę, zobaczymy. Nie jestem tego. Nie jestem w stanie ci powiedzieć. A co? Czemu pytasz? Już coś ty kminisz tam. Jakieś tam myśli buczungurańskie masz i tak to jest, nie? Już coś tam kombinuję, ten kombinator od siedmiu boleści. Dobra, i w sumie przylecimy sobie tą zgrabiarką. Podczepimy sobie pod fędzika samozbierającą, a zrobimy sobie rundkę i dwa paski w kostki, a resztę sobie chyba wezmę tego. Albo nie, najpierw sobie wezmę w przyczepę, potem dam dla krów, a jak dam dla krów, to potem sobie weźmiemy to, co zostanie w kostki. I będzie tak zarąbiście, nie? Staje jakiegoś 8R, tak. Tylko nie jakiegoś starego Farfosel, tylko jakiegoś tam nowszego, nie? Nie lokomotywę. <gasps> Nic nie widzieliście.
Pamiętajcie o tym, nic nie widzieliście, no. I teraz gdzie ja mam to postawić? It's a waiting for, it's a body. O, dobra, już wiem, gdzie to postawię. Tutaj kiszonka, to na to nie patrzcie, bo tutaj musi być trochę więcej tej kiszonki. A w sumie tu postawimy. No, zawijaj. A mówili, będzie sprawny ten Fendt. Taki sprawny jak ze mnie baletnica, no. Dobra, mniejsza z tym. Co? Nie, o zamknij, mamo. No mamo, no tak. Jeju, no. <laughs> Spróbuj tylko C330. To cię w łeb palnę. I to tak porządnie, Bartek. Dobra, nie patrz tajta jak ja jeżdżę, bo to nie uczta się tak jeździ, bo to nieprzepisowe, ale ja tak mogę, nie? Mi tak wolno. Dużo zostało słomy? To sobie wyrzucę tutaj do kunia. I jakoś to będzie, nie? It's a body bang bang, what you waiting for? Co mi trąbisz tam, żrym ci dom zaraz. No nie wiem, och, to kurka. A będę musiał paszowozem jeszcze wyjechać. Super, po prostu to, czego oczekiwałem. Ty, brat, ja cię zaraz czepnę. Będę się bronił i mi nie <laughs> Ta. Twoja siostra tam, wiesz, pomoże mi. Spokojnie. It's a better back, back, what you waiting for? Pociąga, aina hila. Pam, pa, pam, pam, pa, pam, pa, pa, ra, pa, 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 ra, pa. Nie po sąsiada polu, chociaż mógłbym. No i lecimy na pełnej. <laughs> Właśnie nagranie z twojej jazdy idzie do komendy wojewódzkiej. No, jedź. Dobrze, leć, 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 jedź, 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 jedź. Dobrze, jedziesz. No nie, no.
30, o mamma mia, ile one będą potrzebowały, jak tu będzie 100 krów. Mater Dei. Jej, żyjemy! Au, au! Żyjemy, żyjemy! Halo, drodzy widzowie, nie śpimy! Bo w betoniarce, au, au, au. It's a wedding way, what you waiting for? No co za pasztet sfilcowany, no. Co mi trąbisz, ty baranie jeden, ty jak ty jeździsz?